Dzień dobry. Na Forum Ekonomicznym w Strefie Wprost gościmy panią profesor Małgorzatę Myśliwiec, kierownik Katedry i Kliniki Pediatrii, Diabetologii, Endokrynologii Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry, pani redaktor.
Pani profesor, bardzo wiele zmieniło się w leczeniu cukrzycy w Polsce. Weszły nowe leki, ale też oprócz leków systemy monitorowania glikemii, o których mówi się, że właściwie są jak leki. Czy to prawda? Czy rzeczywiście ta diagnostyka tak wiele zmienia w leczeniu cukrzycy?
Dokładnie, pani redaktor. Wprowadzenie systemu ciągłego monitorowania glikemii początkowo w populacji pediatrycznej, bo w 2018 roku uzyskaliśmy refundację systemów monitorowania glikemii w czasie rzeczywistym u pacjentów leczonych pompą insulinową i świadomością hipoglikemii. Później w 2019 systemy monitorowania glikemii poprzez skanowanie i odważne, bardzo odważne decyzje pana ministra Macieja Miłkowskiego, rozszerzenie o populację dorosłych, zarówno systemów monitorowania glikemii w czasie rzeczywistej, jak i też poprzez skanowanie bardzo szerokiej populacji, bo populacji właściwie wszystkie typy cukrzycy leczone, które są za pomocą intensywnej terapii, kobiety w ciąży, czy też osoby niewidzące z zaburzeniami wzroku, które mają orzeczenie o niepełnosprawności. I to możemy powiedzieć, że mamy 5 lat doświadczeń. I oprócz tego, że systemy te monitorowania glikemii, no bardzo dobrze, że szybko zastępują, szczególnie w populacji pediatrycznej, glukometry, które wiemy, że badają punktowo, że są czasochłonne, bolesne, stygmatyzujące. Wprowadzenie tych systemów monitorowania glikemii pokazało nam, że pacjent może czuć się bezpiecznie, ponieważ w każdej chwili widzi poziom własnej glikemii, trendy zmian glikemii, a oprócz tego to, co pani redaktor powiedziała, uważamy, że leczy, również ma taki efekt terapeutyczny. Samo urządzenie, które jest darowane dla pacjenta, możemy powiedzieć darowane, bo częściowo refundowane, ale to już jest bardziej dostępna cena, powoduje, że pacjent, widząc poziomy glikemii, jak się zmieniają po danym wysiłku fizycznym, jego intensywności, jak zmienia się poziom glikemii po posiłku, jego rodzaju, to już praktycznie rzecz biorąc widzieliśmy znaczną poprawę wyrównania cukrzycy. A połączenie tego systemu monitorowania glikemii z osobistą pompą insulinową, czyli tak możemy powiedzieć takim system zintegrowany, pozwoliło na osiągnięcie bardzo dobrych poziomów glikemii. My to mierzymy i to generuje właśnie system ciągłego monitorowania glikemii, tak zwany TIR, czyli Time in Range, czyli odsetek czasu, w jakim pacjent przebywa w normoglikemii i osiągamy nawet powyżej 90%.
A jakie to ma znaczenie dla pacjentów?
To ma ogromne znaczenie, ponieważ zapobiega całkowicie ostrym powikłaniom, szczególnie hipoglikemii, szczególnie u pacjentów z nieświadomością hipoglikemii, właśnie w 100% eliminuje hipoglikemię. No, w przyszłości oczywiście mniej powikłań, ponieważ też niweluje wahania glikemii, tych powikłań o typie mikro, ale również i makronaczyniowych, czyli chorób sercowo-naczyniowych. A dlaczego tak się dzieje? Te najnowsze pompy insulinowe to są tak zwane zaawansowane systemy hybrydowe pomp insulinowych, gdzie system monitorowania glikemii połączony z tą pompą insulinową, ten system nie tylko powoduje zatrzymanie podaży insuliny w momencie, kiedy obniża się poziom glikemii, ale również po pewnym czasie, po 6-7 tygodniach, kiedy pompa jak gdyby uczy się zachowania pacjenta, jego nawyków żywieniowych, jego intensywności wysiłku fizycznego, tworzy pewien algorytm i w momencie, kiedy poziom glikemii wzrasta, pompa sama bez udziału pacjentów automatycznie dozuje małe dawki insuliny, w ten sposób zapobiega hiperglikemii, a mało tego jeszcze, zmienia się również baza bez udziału pacjenta. Na podstawie poziomu glikemii, które płyną z sensora systemu monitorowania glikemii, pompa sama zmienia bazę, większą bądź też mniejszą, bo wiemy, że pacjent, człowiek zdrowy stale wydziela insulinę, jak śpi, również wydziela małe dawki insuliny i tutaj pompa insulinowa praktycznie zastępuje, no właśnie uwalnia pacjenta od szeregu czynności. My naliczyliśmy, że jest to kilkadziesiąt czynności, które pacjent bądź rodzic małego pacjenta musi wykonać w ciągu jednej doby, a tu właściwie wystarczy tylko wpisać, ile gram węglowodanów spożywa planuje pacjent zjeść i tak naprawdę pompa dalej już działa sama. Czyli po pierwsze uwolniliśmy pacjenta od tych kilkudziesięciu czynności, też zależności od drugiej osoby, a osoby, które opiekują się, czy partnerzy, czy też właśnie rodzice dzieci małych, chorych na cukrzycę, rodzice mogli pójść do pracy i zdalnie ewentualnie monitorować bardzo dobre zresztą wyniki, jakie uzyskuje mały, mały pacjent, mając tą pompę insulinową, ponieważ jeżeli udostępni się aplikację z tych systemów, to poprzez chmurę internetową rodzic w swojej z kolei aplikacji widzi dokładnie, jaki jest przebieg poziomu glikemii, czy pompa podała insulinę. No najczęściej oczywiście wszystko się dzieje bardzo, bardzo dobrze. Także no, to jest skok cywilizacyjny. Ta pompa niestety jeszcze nie jest refundowana. Refundowana jest tylko pompa insulinowa, która tylko zatrzymuje podaż insuliny w przypadku obniżającego się poziomu glikemii. Natomiast no, gro pacjentów, już ponad 1000 w Polsce dzieci, ma dostęp do tej pompy, rodzice sami kupują.
I te dane są przesyłane do takiej chmury międzynarodowej i na tle świata okazało się, że nasi pacjenci poniżej 15 roku życia są najlepiej wyrównani na świecie, czyli warto inwestować w naszych pacjentów. I tutaj ogromne podziękowanie za dotychczasowe refundacje dla pana ministra. No i pewnie będziemy występować z kartą o możliwość refundacji tych najlepszego sprzętu.
Najnowocześniejszych, tak. A pani profesor, powiedziała Pani o tej inwestycji i o tym skoku cywilizacyjnym, jaki się dokonał. A proszę powiedzieć, te systemy właśnie zintegrowane, pompa plus system monitorowania glikemii w czasie rzeczywistym. Dla jakich pacjentów jest to dobre rozwiązanie, optymalne?
Ja mogę powiedzieć w ten sposób, że tak naprawdę rozwiązanie dla wszystkich pacjentów, którzy nie boją się nowoczesnych technologii, którzy przejdą edukację i przyswoją tą wiedzę. Natomiast gdyby były pewne ograniczenia, szczególnie finansowe, bo zawsze na to patrzymy, no to przede wszystkim dla pacjentów z tak zwaną nieświadomością hipoglikemii, czyli pacjent nie odczuwa niskiego poziomu glikemii, czyli glikemii poniżej 70 mg na decylitr, więc ta granica pomiędzy tym niskim poziomem, powiedzmy około 60 do ciężkiej hipoglikemii jest bardzo niska. Mówi się, że pacjenci z świadomością hipoglikemii doznają tych ciężkich hipoglikemii sześciokrotnie częściej niż pacjenci, którzy odczuwają hipoglikemię.
Czyli wiele zadziało się w leczeniu cukrzycy, ale czekamy też na kolejne zmiany. Bardzo dziękuję za rozmowę, pani profesor. Naszym gościem była pani profesor Małgorzata Myśliwiec, kierownik Katedry i Kliniki Pediatrii, Diabetologii i Endokrynologii Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pani redaktor.